Dzień dobry, witam wszystkich na publicznym otwarciu ofert złożonych w postępowaniu na dostawę fabrycznie nowego, średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego z układem napędowym cztery na cztery dla jednostki O S P Skrzeszewo. Przed otwarciem ofert zamawiający podaje kwotę, jaką zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia. Jest to kwota brutto osiemset tysięcy złotych. W terminie wpłynęła jedna oferta. Przystępujemy do otwarcia oferty. Jest to oferta złożona przez wykonawcę, przedsiębiorstwo specjalistyczne Bokar, spółka z o o, adres Korwinów, ulica Okulna piętnaście, czterdzieści dwa dwieście sześćdziesiąt trzy Wrzosowa. Cena oferty łącznie z podatkiem V A T wynosi siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych zero groszy. Przedmiot zamówienia zostanie wykonany w terminie do dziewięćdziesięciu dni. Pisemna gwarancja, na, gwarancja podstawowa na samochód wynosi dwadzieścia cztery miesiące, a na zabudowę pożarniczą na okres dwadzieścia cztery miesiące. To wszystko. Dziękuję bardzo.